Jak okno pootwierane, jak jedzie, to jest dobrze, jest wiaterek, jest chłodno.
Nie najgorzej można powiedzieć, no jest ciepło i trzeba po prostu do tego przywyknąć.
Za gorąco, nie ma żadnej klimatyzacji, jest ciężko. Dla ludzi starszych to jest okropnie i dla dzieci małych, nie? No co z tego, że są pootwierane te okienka, no ale jak z jednej strony wali słońce, to nie da rady. No ciężko jest, no ale co zrobić? Lepiej jechać niż iść.
No nie idzie zresztą wytrzymać, dlatego teraz ciągle chodzimy, nie wsiadamy w autobus. No nie idzie wytrzymać, to po prostu jeszcze te okna tak... Nie, nie idzie wytrzymać.
Klimatyzacji nie ma?
Jest, ale ona mało pomaga.
Tylko szyby pootwierane pewnie.
No ale co to takie lufciki tylko sone dają.
Klimatyzacja, tak, 40 stopni, zimno, lodówa. Tak, lodówa.
Prawdę powiedziawszy, okropnie. Jest duszno, każdy jest spocony, nie ma klimatyzacji odpowiedniej. Także naprawdę warunki nie są przyjemne.
No nie, no na dłuższą trasę to jednak jest uciążliwe, bo w autobusach jest duszno po prostu.
Co, klimatyzacji nie ma?
Nie ma żadnej klimatyzacji, w naszych autobusach przynajmniej.
Czyli co, szybki tylko uchylone?
Tylko szybki uchylone i szyberdachy, no, są uchylone, ale tak to mało powietrza dają. Jak jest dużo ludzi, to jest naprawdę duszno.
Bardzo wygodnie MPK jak MPK, no. Jeździ się.
Ale temperatura, jest jakaś klimatyzacja, czy tylko szybki? Jest gorąco, czy też da się wytrzymać?
Tylko szybki, ale to mi wystarcza. Jak najbardziej.